Siemano widzowie, z tej strony ProNotGracz. W dzisiejszym odcinku będziemy sprawdzać te połowy osoby na Brookhaven R P. Zobaczymy tak naprawdę, weszliśmy na randomowy serwer, jak widzicie. Weszliśmy na randomowy serwer i tak naprawdę będziemy patrzeć, co ludzie robią na Brookhaven yy, i w ogóle zobaczymy sami. Jeżeli będziecie chcieli więcej takich odcinków, to strzelcie łapkę w górę, suba na kanale, a będziemy nagrywać więcej takich odcinków. Dobra, i zobaczmy sobie do banku, zobaczymy sobie w ogóle, co się dzieje w banku. Ej, tutaj ktoś się... Ej, ukradł pieniądze, oddawaj te pieniądze, ty! Oddawaj te pieniądze. Oddawaj te pieniądze. Czekajcie, czekajcie, ja my ją złapię. Czekajcie, dobra. Yy, szybko bierzemy sobie tutaj broń. Bierzemy sobie tutaj broń. Ej, ej, czekaj, czekaj. Ty, stój. Jestem z policji, słuchaj. Dobra, lecimy dalej. Zobaczymy, czy są jakieś domki. W ogóle, ej, nie ma sań, więc ktoś wziął sanie Mikołaja. Ktoś sobie la lata sani, saniami Mikołaja, ale dobra, weźmiemy my może sanie Mikołaja i sobie polatamy i zobaczymy, co się dzieje w ogóle na tym serwerze. W ogóle nie, nie wiem, czy wiecie, ale wyszły nowy jakby update i jest teraz jakby Brookhaven R P właśnie, że, że są jakby ten, nie? Yy, że widzicie, patrzcie ile osób w ogóle, ej, na saniach, ej, dobra, czekajcie, może ktoś chce na sanie ten wyjechać, to patrzę, czekajcie, chce ktoś wjechać tutaj na sanie, dawaj, wsiadaj ze mną, wsiadaj ze mną, dobra, wsiadaj, dobra, lecimy, ja jestem jaki, ja, ja jestem jakby w ogóle Mikołajem, zobaczymy w ogóle, co, co tutaj ludzie robią, ej, tutaj ktoś tam jedzie do szkoły, pojedziemy sobie zaraz do szkoły, ale widzę, że tam są jakieś budynki, więc pojedźmy sobie na te budynki, sprawdzić, co się dzieje w ogóle na tych budynkach, dobra, tutaj jest jakiś budynek. Yy, ej, tu są w ogóle cztery bu- bu- budowle. Ej, dobra, dobra, to sprawdzamy, czekajcie. Lądujemy, lądujemy i sprawdzamy, co tu się dzieje tak naprawdę. Nie wiem, czy wy wiecie, czy w ogóle gracie na przykład Brookhaven. Yy, napiszcie w ogóle w komentarzu, czy gracie w Brookhaven, bo jestem ciekaw. Dobra, sprawdzamy sobie pierwszy serwer, czekaj. Yy, jest zamknięty, nie można wejść, dobra, nie można tutaj wejść na ten, ale może on otworzy? Nie, nie otworzy, ale dobra, wchodzimy sobie tutaj, zobaczymy, czy tutaj jest otwarte na przykład. Tu jest zamknięte, wszyscy zamykają, aha, dobra, rozumiem. Ale dobra, idziemy sobie na sanie Mikołaja, lecimy dalej, lecimy dalej tak naprawdę. Lecimy dalej, tylko muszę... O, dobra, i do góry. I teraz lecimy, zobaczymy, co tam dalej, co tam dalej jest. Widziałem, że w szkole ktoś jest, więc to polecimy do szkoły. Nie wiem, czy widzieliście, że jest nowy update w ogóle właśnie, że mamy sanie Mikołaja, ja jestem w ogóle przebrany za Mikołaja, więc naprawdę mega śmieszne. Jeżeli byście chcieli na przykład ze mną pograć w Brookhaven, to możecie mnie dodać do Robloxa na przykład, jak, jeżeli chcecie. Ja mogę was dodać. Napiszcie tylko swój nick z Robloxa, to was dodam do znajomych i będziemy mogli razem grać. Ej, tu patrzcie, jakaś szkoła, co tu się dzieje? Czekajcie, co tutaj się dzieje? Dobra, wchodzimy sobie tutaj.
Patrzcie, ile osób w ogóle tutaj jest. cztery, pięć, sześć osób. I tutaj wszyscy siedzą i w szkole. Dobra, jesteśmy już na kolejnym serwerku. Jestem ciekaw, co tutaj się dzieje. Na kolejnym serwerku, ej, ktoś tutaj ma kapibarę albo coś, w ogóle jakiś śmieszny skin. Dobra, w ogóle jest noc. Jest noc i sprawdźmy sobie następny serwerek, co tak naprawdę ludzie robią na tym serwerze, bo on ogólnie pa-, pra-, prawdopodobnie jest cały pełny ten serwer. Wejdziemy sobie znowu, zbierzemy sobie sanie Mikołaja i zobaczymy tak naprawdę, co tutaj lu-, ludzie robią, jakie tutaj są budowle, bo widzę tutaj na przykład jakiś fajny domek w ogóle, ktoś fajnie mega zrobił, ale przeważnie dużo ludzi na przykład jest, e, w tych, nie? Na przykład w swoich domach albo na przykład ten. Ej, dobra, zaparkujemy sobie na dachu. Na dachu sobie zaparkujemy, dobra, na dachu sobie zaparkujemy i lecimy dalej, dobra, zobaczymy, czy, czy tu można jakoś wejść do niego? Ej, czekajcie, takim parkurem, dobra. O, udało się. Ale nie mogę do niego wejść, dobra, bo ma zamknięte pewnie. Ej, tu ma samochód w ogóle, co to jest w ogóle za jakiś domek, jakiś inny? Nie widziałem nigdy tego domku w ogóle. Może to jest jakiś premium, ej, zamknięte ma, zamknięte ma, ale to chyba jakiś jest premium. Ale weźmiemy swój domek, o, naprzeciwko tego czarnego domku, bo w ogóle co to jest jakiś y, czarny, straszny domek, ale dobra, wejdziemy sobie tutaj, weźmiemy sobie jakiś mega fajny domek, czekajcie, weźmiemy sobie jakiś mega fajny domek, weźmiemy sobie jakiś taki, o, na przykład zamek, dobra, bierzemy sobie zamek. Niech będzie nasz zamek, żeby, żeby było, żeby, żeby, żeby ludzie wiedzieli, że my mamy zamek, tak naprawdę. I lecimy dalej, zobaczymy, co tutaj się dzieje. Czy, czy na przykład są ludzie, e, są ludzie na przykład w tym, e, w, w szkole. Zobaczymy, czy w szkole są. Może, może ktoś jest w szkole i może ktoś tam siedzi na przykład. Ale jak widać, mało Polaków w ogóle jest, no, no bo to jest w sumie taka godzina, że mało jest osób. Ale patrzcie, sanie Mikołaja, co jest grane? Ej, normalnie co jest? Co jest grane? Czemu ten Mikołaj tutaj? Dobra, lecimy. Dwóch Mikołajów mamy. Dwóch Mikołajów, rozumiecie to? Ja nie mogę i co tu jest? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje w ogóle? <laughs> Ja nie mogę. Dobra, ej, weź wyleć, weź jakoś wyleć, weź jakoś wyleć, mordko. Czy ty wylecisz jakoś? O, o nie. I co teraz, mordeczko? Uciek, uciekajmy, dobra, co, co robimy? Dobra, lecę za tobą, lecę za tobą. Nie, o, dobra, jestem, jestem. I co tu się dzieje? Co jest grane w ogóle? Co to jest? Co, co to tutaj? Ja nie, nie mogę, on nie może, nie potrafi chyba wylecieć stąd, co jest? Ej, bo my zbugujemy zaraz cały serwer, gdzie my lecimy? Co jest <laughs> grane? Ja nie wierzę, co tu się dzieje w ogóle. Dobra, ej. Co ja teraz mam zrobić, mordko? Chodź, chodź, chodź za mną, chodź za mną, chodź, chodź. Chodź, idziemy po kolejny. Co ty próbujesz? Próbujesz tu wejść to?
Nie, no stąd nie wylecisz, mord. O nie! Dobra, ja lecę, ja lecę, ja lecę. Nie, dobra, nie chcę lecieć. Nie chcę lecieć, mordko. Dobra, zostawiam cię tam, zostawiam cię tu. To było najdziwniejsze, co mogło w ogóle być, ale lecimy sobie dalej. Zobaczymy, czy są kolejne jakieś, jakieś śmieszne sytuacje. Ej, zobaczmy sobie, tutaj są jakieś domki, ej. Może tam jest pełno ludzi. Po, poszukamy sobie w ogóle ludzi, bo kurczę, na razie słabo z ludźmi. Jakiegoś Mikołaja w ogóle widziałem i w ogóle, ale yy, mało ludzi widziałem. Ale dobra, tu jest pełno domków na przykład. Dobra, tutaj mamy pierwszą osobę. Mamy tutaj pierwszą osobę, o, tutaj mordeczka, jaki ubrany w ogóle, ja nie mogę, ej, wszystkie, wszyscy mają, nie? Zamknięte w ogóle mieszkania, wszyscy mają zamknięte Mik- yy, Mikołaj tutaj puka. Ej, jak mam, mam, mam wam dać prezenty, jak wy macie pozamykane wszyscy, wszyscy mieszkania? Ja nie mogę, to trzeba potwierać, a nie pozamykane. Dobra, czekajcie, co tutaj jest? Ej, w ogóle tutaj też jest jakiś domek. Każdy ma zrobiony sobie domek, ma peł-, pełno w ogóle domków, ale ludzi nie ma. O, tu na przykład jest gościu. Ej, lecimy do tego Mikołaja, lecimy do tego Mikołaja, może ten Mikołaj coś w ogóle. Ej, Mikołaj, chodź tu, chodź tu, weź mnie zabierz, zabierz mnie. Zabierz mnie, mordko. Ej, dobra, ścigamy go, ścigamy go. Ja zabieram sobie też, szybko, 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 szybko. Idę sobie po sanie Mikołaja i będę go gonić. Dobra, czekajcie, może uda mi się go dogonić. Czekajcie, czekajcie, dobra, czekaj, to biorę sobie tu, biorę sobie... O, i, i, i lecimy go gonić. Ale... Y, o, dobra. Gonimy go, gonimy go, gonimy go. To jest najlepszy pomysł, to jest najlepszy pomysł, żeby go gonić. Dobra, na maksa speeda i lecimy z nim. Chodź tutaj, złapię cię, mordko. Gdzie ty jesteś? Ej, gdzie on poleciał? Gdzie on poleciał? Jego przecież jeszcze przed chwilą tu... O, jest, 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 jest. Mordko. Sanie Mikołaja się ścigamy, a co ty chcesz? Dawaj, się ścigamy. Ty, ty. Ja jestem tym prawdziwym Mikołajem, nie jak ty. A Atman będzie mnie atakować, czy co będzie robił? Yy, co on chce zrobić? Co on chce zrobić w ogóle? Co jest grane? Ej, wjechać chcę go do garażu. Nie, nie, jednak nie chcę wjechać do garażu. Albo chcę jednak wjechać do garażu? Co jest? Co on robi? Ten Mikołaj jest niepoważny. Patrz, mordko, tak się wjeżdża do garażu. Patrz. O, ja nie mogę. Dobra, ja już jestem, ja już jestem na przykład. Dobra, nie wiem co tutaj się dzieje, nie wiem co tutaj się dzieje, potrzebuję w ogóle pomocy, co jest grane. Dobra widzowie, jeżeli byście chcieli więcej takich odcinków, to strzelcie łapkę w górę, suba na kanale, będziemy sprawdzać sobie następne serwery, polskie serwery, jeżeli będziecie chcieli i zobaczymy tak naprawdę co tutaj się dzieje. Trzymajcie się, cześć!